W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, przychodzę do Ciebie na końcu dzisiejszego dnia, kiedy noc spogląda mi w twarz blaskiem księżyca. Chcę przed Tobą zostawić mój dzień z tym wszystkim, co przyniósł i co zabrał. Chcę Ci zostawić to wszystko, co mnie ucieszyło i mój smutek. Chcę Ci pokazać to obolałe miejsce, gdzie straciłem trochę nadziei. Nie chcę się skarżyć, ale chcę być sobą przed Twoim obliczem i przyznać, że znów straciłem jakąś szansę, że znów zgrzeszyłem, że znów zawiodłem bliskich i znów czuję się tak bardzo rozdarty i tak bardzo sam. Niech otuli mnie Twoja miłość, tylko ona może dać mi nadzieję, że ten dzień nie był stracony. Pozwól mi bezpiecznie zasnąć pod skrzydłami mojego anioła stróża, a rano wstać, by od nowa prowadzić walkę o trochę lepszy świat. Proszę, Panie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże wszystkim.